Ten samouczek pokaże, jak utworzyć identyfikator CLAAS ID. Twój identyfikator CLAAS ID to centralne, osobiste logowanie do wszystkich cyfrowych usług CLAAS. Aby zarejestrować się w CLAAS Connect, przejdź na stronę connect.claas.com. Kliknij Zarejestruj się. Wypełnij swoje dane kontaktowe i kliknij Kontynuuj. Po kliknięciu Kontynuuj otrzymasz e-mail weryfikacyjny, który musisz zaakceptować. Sprawdź folder spam, jeśli nie znajdziesz maila w skrzynce odbiorczej. Otwórz e-mail i kliknij zielony przycisk, aby aktywować swój identyfikator CLAAS ID. Teraz możesz się zalogować za pomocą swojego identyfikatora CLAAS ID. Po zaakceptowaniu warunków zostaniesz przekierowany do pulpitu nawigacyjnego. Twój następny krok to utworzenie organizacji lub otrzymanie zaproszenia do dołączenia do niej.